Siemanko, z tej strony Reu, y, witam was serdecznie w nowej serii Zagrajmy w Dying Light. Mm, słowem wstępu, y, Dying Light jest to <clears throat> gra stworzona, y, z tego co wiem, y, przez Polaków. Tak naprawdę nic, kompletnie nic nie wiem o tej grze. O, odpaliłem ją tak naprawdę pierwszy raz jakieś pięć minut temu, nie wchodziłem nawet na nią, tylko jedynie co to oglądałem filmik i, i tam w opcjach sobie coś tam pozmieniałem. Na początku był taki filmik, którego może nieco streszczę, chociaż niektórzy pewnie z was już go widzieli. <clears throat> Mianowicie było przedstawione miasto Harran, w którym wybuchła jakaś epidemia. No po prostu epidemia zombie, prawda? Klasycznie, klasyczna sytuacja. No i to miasto zostało otoczone przez, przez tam wojsko, żeby się ta choroba nie, nie rozprzestrzeniała. No i y, ministerstwo ma, y, próbuje, może nie wiem, może próbuje albo stara się y, jakoś ten wirus wyleczyć. Jednocześnie y, ma właśnie dwie, dwa wyjścia. Y, albo zniszczyć, całkowicie zbombardować miasto, albo właśnie jakoś uratować to miasto. Nie wiadomo w ogóle, y, czy w tym mieście ktoś y, przeżył, przetrwał, czy są jacyś niezarażeni, czy wszyscy są zarażeni. No ale no właśnie prawdopodobnie akcja będzie się rozgrywała w tym mieście i my będziemy tą osobą niezarażoną, jak można się łatwo domyśleć. Mamy też tutaj opcję zostań zombie, no ale oczywiście rozegramy sobie kampanię, nowa gra. Tak jak mówię, pierwszy raz wchodzę w tą grę, nic nie wiem kompletnie. Jest to pierwszy raz, kiedy w ogóle...
H U D aktywowany.
Ale tak postanowiłem, że od samego początku będę to nagrywał.
Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za dziesięć sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy Z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Okej, czyli mniej więcej mamy tutaj zarys sytuacji, w jakiej się znajdujemy. No, pomyliłem się, myślałem, że będziemy po prostu jakimś ocalonym, ale jak widać, yy, po prostu jesteśmy jakimś tam yy, gościem z jednostki jakiejś tam specjalnej, który musi, który jak widać,
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
o, nawet, o kurde,
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga.
no dobra, nieprzyjemny start. Zostaliśmy z... O kurde.
Do tyłu! Do tyłu!
No, czyli mamy chyba przerąbane. Yy... Bo w tej sytuacji musieliśmy tam kogoś postrzelić i oczywiście to przyciągnęło zombie. O kurde. Kurde, pominąłem niechcąco. Myślałem, że mam się bronić spacją. No dobra. Zobaczymy, co, co się stanie. No, yy, mieliśmy taką informację z tego, co udało mi się tam yy, wyczytać, że jest pewna osoba, która posiada lek, ale nie w, yy, nie w kompletnej formie
Sam go uszczypnij.
yy, na tego wirusa właśnie.
Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij.
Musimy ten lek przejąć, bo w tej niekompletnej formie jest niebezpieczny.
Mrugnął. Co? Znowu mrugnął. A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
No, widać, że ktoś nas chyba wyratował. Znajdujemy się w jakimś domku z dziećmi. No, jak na razie nie miałem okazji sobie pograć. Cały czas oglądamy filmiki. O.
Cholera, mój łeb.
Dobra. Oczywiście klasyczne sterowanie, W A S D. O, nawet mamy taki widoczek na miasto, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajnie, mi się, mi się podoba. Dobra, nie wiem, czy mam tutaj coś zabrać, czy mam się tu jakoś wyposażyć. Jesteś na bezpiecznym obszarze. Nacisnąłem E i coś takiego wyskoczyło. No dobra, chyba, chyba w tej chwili na razie nie mamy nic do, do zrobienia, czy tam do wzięcia. Mm. Dobra, muszę się udać. Pewnie z kimś pogadać. Dowiedzieć się, o co chodzi, co my tu robimy.
Ten sam widok. <clears throat> No dobra. Tu jest ciemno. Okej, F, otwórz.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Mhm, okej. Czyli jak widać, e, znajdujemy się w jakimś miejscu, em, w jakiejś kryjówce ocalałych. Nawet widać, że mają tu jakiegoś swojego szefa.
trzydzieści jeden. To twój numer.
I jestem trzydzieści jeden. Fajnie. Moja ksywka to trzydzieści jeden.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
E, czyli chyba chodzi o to, że, <laughs> że te zombie nas jakoś ten zaraziły.
trzydziestu jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
Bardzo fajnie. Śpieszę się.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Derek. Ja nie chcę mi się gadać chyba ze wszystkimi. No dobra, pogadam.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze.
No widać, że nie są zbyt y, otwarci na mnie.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
Na górze, tak? No dobra, no to lecimy. O, spacja się skacze. Wow, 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 wow. Okej. Tu mamy jakiegoś...
Szukam szefa. Jest w środku?
A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
Ale już tajemniczo jestem trzydziestym pierwszym. O co może chodzić? Gdzie jest szefu? Jest szefu, sobie ogląda. Podziwia widoczki.
Hej, szukam... E, ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra?
O.
Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy.
Strzelił focha.
Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair. Nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Aha, czyli to nie był szef. No dobra.
Nie jestem leniem.
Czyli jest ktoś jeszcze ponad nim, tak jakby. Musimy poszukać zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze. A gdzie jest trzynaste piętro? No tam było... W ogóle na jakim ja piętrze jestem? To jest dziewiętnaste piętro? Dobra, to chyba tak, osiemnaste. Okej. No, dobra. Co to jest? Czyli ym, dostaliśmy dawkę jakiegoś tam leku. Czyli jak widać zajęli się nami dosyć przyzwoicie. No ale my mamy misję tak naprawdę do... No i co, jestem w tym samym miejscu, kurde, no nie. Jak się dostać na trzynaste piętro? Da się tu biegać? Okej, czyli musimy chyba być, e, pójść gdzieś do góry. Wrócić się z powrotem. No dobra. No to wracamy do góry. Spróbujmy tam znaleźć jakąś ścieżkę.
Co robiłeś, gdy to się zaczęło?
Wszystkie drzwi raczej pozamykane. O! Tu możemy otworzyć. No dobra, nie otworzymy tutaj. No tak wygląda z innej strony most. Jak widać przerwany. Fajnie to wygląda.
Aha, okej.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
No czyli na trzynastym piętrze, jak widać, e, może być trochę nieprzyjemnie. No ale co tam. My się niczego nie boimy. Jesteśmy twardzi. Mm.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Milutko.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Dobra, mamy jakąś broń, w razie czego. Już chyba nas wołał jakiś ten ocalały. Znaczy, no, ocalały. Prawdopodobnie ten, któremu mamy pomóc właśnie. Okej. Jezus. E, szybko padają. Myślałem, że to będzie jakaś taka... Że to będą, będą to jacyś poważni przeciwnicy, którym będę musiał tłuc się.
Jezu, wszystko w porządku?
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
No dobra. Czyli musimy poczekać na Lenę.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Uff, szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Dobra. Trochę, trochę spanikowany gość. Musimy znaleźć gazę i alkohol.
Nie mam pojęcia w ogóle gdzie szukać. Nawet mam latarkę, fajnie. Teraz już o wiele lepiej. Mogę Q użyć. O. Taśma klejąca. Weźmiemy sobie. Czyli po naciśnięciu Q możemy, tak jakby skanuje nam otoczenie i pokazuje nam, co tu możemy wziąć. O. <clears throat> Co tu mamy? <clears throat> E, mamy tutaj jakieś części metalowe. Na gaz nie ma. O, co to jest? Kable zasilające. Może jakiś sprzęt będziemy mogli sobie zrobić. Nie wiem, może jakąś broń czy coś takiego. Mamy kolejne, kolejną skrzynkę. A weźmiemy taśmę, zobaczymy, czy ten... Na ile nam miejsca starczy. Chyba nic nie... O, drzwi. Chociaż to jest nasza, nasza energia. Myślałem, że, da, że da, da, damy radę to wyważyć jakoś. No ale jak widać nie bardzo. No ale nic się nie dzieje. Poszukajmy tutaj tej gazy w końcu. Co tu mamy? Gwoździe. Przydadzą się. No jestem ciekaw, co tu ym, jest system właśnie jakiegoś craftingu. Co tu będziemy mogli zrobić ciekawego? Kolejna taśma. No, to tak trochę wygląda, jakby miał zaraz wyskoczyć jakiś zombie. O, lodóweczka, może jakieś żarcie. Proszę bardzo, puszka. Elektronika. Jakiś telefon komórkowy. O, tu może znajdziemy gazę. Proszę bardzo. Gaza. I jeszcze alkohol nam potrzebny. Aha, jeszcze szafa tutaj jest. W której nic nie ma. Dobra, to lecimy dalej. Nie wiem, tam jest chyba ten... Nie wiem, czy tu byłem, czy nie byłem. Ale chyba nie, bo widać, że tutaj jest gwoździe, wezmę. No dobra, taśmę też wezmę. Mi się wydaje, że mamy sporo miejsca, więc najwyżej jak coś to spróbuję jakoś to wywalić. Tu coś jeszcze jest? O, drzwi. Przeoczyłem je chyba. Gdy zamknięte.
Może jednak da się ją rozwalić? Spróbujemy jeszcze parę razy. O kurde, mi się niszczy ta broń. Już jest taka... Już przy, praktycznie przy końcówce. <laughs> O nie, nie wiedziałem. Dlaczego mi wcześniej tego nie pokazali jakoś? Ja sobie tu nawalam w drzwi po prostu. Okej. Może tu gdzieś jest alkohol? Pójdziemy tam jeszcze raz. Bo tu na mapce mi się świeci. No, przeoczyłem oczywiście coś. Gwoździe. Lodówkę przeoczyłem. Może tu będzie alkohol? Proszę bardzo.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Dobra. O, teraz możemy biec shiftem. I zobaczymy, co tu możemy zrobić. Mamy coś takiego. Taki... To jest nasz plecak, tak jakby. Komponenty. Alkohol, części metalowe, gaza. Jakby to teraz zmontować? O, mamy tu jakieś nawet plany. Nocny łomot. Aha, czyli to, to jakieś są... Mm, to są jakieś bronie po prostu. I tutaj mamy przedmioty pomocnicze. Dobra, czyli chcę to zrobić. Ale nie wiem, czy to mogę zrobić. Zrób Enter. Okej, gotowe. Jeszcze tak przy okazji popatrzę, ile tutaj nam brakuje do takich tych rzeczy. Jakichś umiejętności. O. No, możemy podnosić swoje poziomy różne siły, zwinności i tak dalej. Fajnie. To są wszystkie nasze, jak widać, plany. Jak na razie widocznie z, z czasem zdobędziemy ich więcej. Dobra, damy mu apteczkę. Niech się leczy.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Przyszła Lena.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Nie ma za co. O, kawałek chyba poziomu nam urósł.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
No jak widać, tu jest za, zatamowane, żeby,
Hej, trzydzieści jeden.
żeby umarli nie mogli się przedostać.
Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
No dobra, czyli taki pierwszy rytuał wstępny zrobiliśmy. Pierwsze zadanie, jakie nam zlecili. Dobra, pogadajmy z nim.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija?
O, niezła laska.
Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
No jak widać, dziewczyna ma tutaj, jest typem yy, przywódcy, więc raczej ciężko będzie zdobyć
No.
I co?
jej zaufanie.
Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No dobra. Jak się to wyłączało tą latarkę? Kurde, L? Nie. I? Nie. T. Dobra. Yy, zakończę tutaj w tym miejscu ten odcinek. Taki wstępny, yy, wstępny, wstępną misję, tutaj pierwszą misję zrobiliśmy. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także dziękuję za obejrzenie. Wystawcie łapkę, jeśli wam się podobało. No i do zobaczenia lub do usłyszenia na następnym razem. Trzymajcie się, na razie.